Przyszła wiosna, rusza sezon europejski, a ja mam dla Was szybkie tipy, gdzie pojechać na wyścig Formuły 1. Wiecie, jak influencerzy robią? Pytacie mnie w prywatnych wiadomościach, skąd ta bransoletka albo skąd ten dresik. Wy mnie o to nie pytacie, bo 90% z Was to faceci, ale jest jedno pytanie, które w każdym Q&A się powtarza i to jest pytanie, gdzie pojechać na wyścig Formuły 1. Ja zawsze odpowiadam w ten sposób, że ja z kolei pytam, czy chcecie całego fajnego weekendu, a Formuła 1 ma być jego częścią, czy interesuje Was tylko i wyłącznie dobre ściganie i te tory, o których teraz Wam opowiem, trochę o tym są. To są szybkie rady ode mnie, różne tipy i no cóż, podzielimy ten sezon europejski na dwa. Koncentruję się na Europie, bo to jest bardziej w zasięgu. I co, zaczynamy. Najpierw Grand Prix Emilii Romanii 24 kwietnia. Mówię o tym dlatego, że są jeszcze bilety, a może są jacyś ferrariści, którzy chcieliby się tam dostać, biorąc pod uwagę ostatnie wyniki Ferrari. To dostanie się z Warszawy jest całkiem proste, ponieważ jest bezpośredni samolot tanich linii lotniczych. Te bilety to General Admission trzydniowe za 105 euro, a na trawniki za 140 euro. Natomiast jest jedna rzecz istotniejsza. Otóż rok temu, gdy po raz pierwszy byłam na Imoli, śmiał się ze mnie Roberto Quinquero, włoski dziennikarz, który mówi: ty byłaś na Imoli? Nie, ty nie byłaś na Imoli. To była Imola bez kibiców, więc prawdziwej Imoli jeszcze nie widziałaś. No i właśnie, i kibice, których ma być 150 tysięcy, z jednej strony na pewno zrobią mega atmosferę, więc będzie to super wydarzenie. Z drugiej strony nie zaczynajcie nawet myśleć o wyprawie na Imolę bez ogarnięcia mieszkania. I niech ręka boska Was broni, żeby brać to mieszkanie w okolicach Bolonii, bo stamtąd to 2 godziny. Tak mówią optymiści. Może coś będzie lepiej. Z drugiej strony jest Faenza, gdzie jest siedziba Alfa Tauri swoją drogą, natomiast najlepiej od południa, omijając te największe, największe arterie, bo problem polega na tym, że Imola jest malutka, więc już sam wjazd do miasta, dostanie się na tor sprawia, że utykasz w bardzo wąskich uliczkach w takim malutkim włoskim mieście. I to jest prawdziwy kłopot. Oczywiście plus tego jest taki, że można sobie zwiedzić Bolonię wieczorkami, to jest fajne. Przede wszystkim jednak Imola to Senna, więc to, co robicie, jeżeli będziecie na Imoli, to idziecie do parku, idziecie pod pomnik Senny, chłoniecie tę atmosferę. Ten pomnik jest umieszczony przy Tamburello, to jest oczywiście teraz Szykana dosłownie przez płot z torem, więc Senna trochę patrzy na ten tor, wywieszone flagi, wspomnienia, pozdrowienia, bardzo wzruszające, pełne refleksji miejsce, które też pokazuje, że Imola, choćby nie wiem co się stało, zawsze będzie Ayrtona Senny. Naprawdę niesamowite doświadczenie, bardzo polecam. Co ważne z perspektywy tego weekendu, jeżeli byście się wybierali w ostatniej chwili, to to, że jest to weekend sprinterski, więc w piątek są kwalifikacje już. A w sobotę sprint i w niedzielę normalny wyścig, natomiast ta różnica w harmonogramie weekendu ma znaczenie, jeżeli ktoś by na przykład sobie chciał się wybrać tylko na kwalifikacje albo coś takiego. Oprócz Formuły 1 będzie jeździć Formuła 2, Formuła 3 i Porsche. Także ciao Imola. Grand Prix Hiszpanii, 22 maja, wracamy do Europy po wyjeździe do Miami. W tej chwili, gdy patrzyłam na oficjalnej stronie, bilety i trzydniówki, i jednodniówki są wyprzedane, ale myślę, że one się jeszcze gdzieś pojawią. Poza tym cały czas można je w różny sposób zdobyć. I tutaj to jest jeden z tych wyścigów, o których mówię, że można na nie pojechać, jeżeli godzisz się na to, że samo ściganie nie będzie takie super ciekawe, ale z drugiej strony masz obok bardzo fajne miejsce, bo jesteś obok Barcelony, wieczorem kolacyjka, La Rambla i tak dalej. Więc to jest dla tych, którzy chcą Formułę 1 mieć gdzieś tam wysoko na liście weekendowych priorytetów, ale niekoniecznie tylko i wyłącznie tym żyją. Polecam mieszkanie w tych małych miejscowościach gdzieś niedaleko toru, a już jak tam będziecie, to idziecie do knajpy i jecie bakłażana z parmezanem i miodem, o którym Wam powiem na Instagramie, jak będzie bliżej Grand Prix Hiszpanii. Ale na przykład bardzo fajnym miejscem do mieszkania jest Badalona, która jest na południe od toru, jest nad morzem, jest uroczą małą miejscowością i nie będzie problemów z dojazdami, a będzie bardzo fajny klimat. Jeśli chodzi o to, gdzie mieszkać na torze, gdzie być na torze, no to sprawdza się formalna lub nieformalna miejscóweczka z widokiem na T2 i T3 i ten podjazd. Jak tam dobrze, nie, z tego miejsca się nie zajrzy, natomiast ja lubię rzeczywiście tam przesmyk, on jest trochę wyżej, jest piętro wyżej, bo z jednej strony widzisz T2 i T3, z drugiej strony widzisz czwóreczkę i piąteczkę. W każdym razie to jest jedna opcja, a druga opcja, taka bardziej standardowa, to jest gdzieś w ostatnim sektorze, bo tam mamy tę sekcję przed szykaną, oczywiście dojazd do ostatniego zakrętu, tam jest mnóstwo trybun, niektóre ze zdjęć, które tutaj widzicie, właściwie sporo, nawet to są stare moje jakieś zdjęcia, bo chciałam, żebyście zobaczyli też Roberta Kubicę. Bardzo ładnie stamtąd widać góry, fajnie będzie zobaczyć, jak się będą sprawowały tam Samochody tej nowej generacji, widać je przez dość długo, więc to jest też plus. No i jakbyście chcieli poznać ten tor lepiej, to wpadajcie na Trackwalk. Cezary się przeszedł po torze, opowiada o różnych miejscach. Może na tej podstawie też zdecydujecie, gdzie chcielibyście siedzieć w ten weekend. Oprócz Formuły 1, Formuła 2, Formuła 3 i W-Series. Następnie Grand Prix Monaco 29 maja, czwartek 40 euro, piątek 89 euro, sobota 71 euro, niedziela 419. Tak, wiem, co przeczytałam, niedziela 419 to brzmi jak cena zaporowa, ale tutaj jedno zastrzeżenie. Ja nie mówię o tym, jak pojechać na Grand Prix Monaco, gdy ma się tonę pieniędzy, bo zakładam, że wtedy to nie jest problem. Mówię o tym dla tych wszystkich, którzy nawet nie zaczęli rozważać tego wyścigu, bo nie mają tony pieniędzy albo nie chcą ich wydać. Więc po pierwsze, nie trzeba w niedzielę oglądać z tarasu wyścigu, żeby poczuć klimat Grand Prix Monaco. Można spokojnie sobie kupić wejściówki piątkowe, sobotnie. Od razu przypominam, nie ma już zmienionego harmonogramu Grand Prix Monaco. Do tej pory historycznie treningi były w czwartki, piątek wolny dla Formuły 1, potem sobota i niedziela. Teraz Formuła 1 jeździ już w piątek, tak jak na wszystkich innych weekendach, więc z tą tradycją zerwano. Natomiast cały czas obowiązuje jedna rzecz. Po jazdach ten tor się otwiera. Możesz sobie pójść na spacer, zrobić zdjęcie pod podium, zrobić zdjęcie na pole position, zrobić sobie zdjęcie z Fangio, pójść na imprezę na Rascasse, która żyje. Są tam knajpa na knajpie dla kibiców i naprawdę atmosfera jest świetna. Też cała linia taka, która prowadzi wzdłuż portu, tam jest budynek między innymi MKOL-u, dobrze mówię? Nie wiem. Nie, Federacji Lekkoatletycznej. No nieważne, no w każdym razie w tym budynku na dole mieszczą się knajpki, na przykład przyzwoite i normalne jest Stars and Bars, które normalnie działają w trakcie weekendu. I jak już się skończą jazdy, można sobie tam po prostu pójść, a one są przez płot z padokiem. Więc fani tam wspinają się na kwietniki, kombinują gdzieś jakieś przesmyki, wyszukują. Natomiast tam jest też jedno z wyjść z padoku. Tam mogą przemykać kierowcy, na pewno będą przemykać dziennikarze i fotoreporterzy, bo oni z tego budynku, tam mają biuro prasowe, wpadają do padoku. Można zajrzeć, więc naprawdę jest to już jakieś miejsce, z którego z którego coś widać, a jeśli nie chcecie chodzić do knajp, no to zawsze można tak jak ja parę lat temu. Tak, to co trzymam w ręce to jest jedna wielka, tradycyjna bagieta, a za mną z tyłu jest Energy Station, więc tutaj luxury, la la la, a tutaj po prostu zwykłe zakupy ze sklepu, bagieta, francuski ser, pyszniutki, pomidorki, butelka wina i jesteś ogarnięty, a naprawdę czujesz klimat tego miejsca, więc bardzo polecam. Gdzie mieszkać? Pierwszym naturalnym wyborem wydaje się Nicea, ale to wcale niekoniecznie musi być wybór najtańszy. To jest wybór dobry, szczególnie że to Grand Prix można zrobić bez samochodu, czyli przylatujesz do Nicei i stamtąd poruszasz się tylko i wyłącznie pociągiem. Ale jak spojrzycie na to, gdzie ten pociąg jedzie i porównacie to sobie z jakimiś mapkami na stronach rezerwacyjnych, to patrzcie po tych ikonkach stacji pociągowych, ponieważ na całym wybrzeżu, aż do Włoch są stacje i mój myk na zrobienie tego w ciekawy sposób to mieszkanie we Włoszech. 45 minut pociągiem i jesteś w centrum Monako, 10 minut w dół do portu, przechodzisz przez malownicze uliczki, przez ryneczek, taki placyk, na którym też są knajpy i tam można fajnie czas podczas Grand Prix spędzić. A mieszkasz we Włoszech. I tylko jedna ważna rzecz, pamiętajcie, Monako nie jest w Europie. Formułowo, no Boże, formułowo, komórkowo nie jest w Europie, więc pierwsze co robimy to wyłączamy telefony, wyłączamy roaming w telefonach, ewentualnie kupujemy miejscowego SIM-a, monakijskiego, nie francuskiego, monakijskiego, ale najlepiej to po prostu wyłączamy dane komórkowe, bo inaczej okaże się, że koszty roamingu będą wyższe od kosztów dolotu, biletu i mieszkania i to jeszcze razem wzięte. Been there, done that. Ja zrobiłam to po to, żebyście wy nie musieli, więc pamiętajcie o tym. Co jeździ w Grand Prix Monaco w tym roku? Formuła 2, Porsche i Freka, więc Formuła Regional by Alpine, tak trochę pomieszałam polsko-angielski. Tam jeździ, a propos mieszania polskiego i angielskiego, tam jeździ Roman Biliński, wychowany na Wyspach, Polak, więc możecie sobie zobaczyć młodego zawodnika w drodze do tych wyższych kategorii bolidów jednomiejscowych. Dalej mamy Grand Prix Wielkiej Brytanii, jeśli chodzi o wyścigi europejskie. 3 lipca, rok temu było tam 356 tysięcy ludzi. Wow, niesamowicie. Natomiast wiele Wam o nim nie powiem, bo tak, A, nie sprzedają jeszcze biletów, B, jest to jedyny wyścig europejski, na którym jeszcze nie byłam.
I może to jest tip sam w sobie. Nie no, żartuję oczywiście, by zobaczyć tę atmosferę kolebki wyścigów, nie tylko wyścigów brytyjskich, ale w ogóle wyścigów. No, byłoby naprawdę niesamowicie, tym bardziej biorąc pod uwagę, ile ludzi się tam pojawia i jaki ten klimat jest. No ale to jeszcze przede mną. Jeździ tam w tym roku F2, F3, Porsche i W-Series, jakbyście mieli ochotę. No i ostatni wyścig w pierwszej części naszego przewodnika po europejskich wyścigach Formuły 1. Grand Prix Austrii 10 lipca. Rok temu było tam 132 tysiące ludzi, wtedy jeszcze częściowo z ograniczeniami pandemicznymi. Piątek od 60 euro, 3 dni od 120 euro. To jest ten tor, który jest na drugim biegunie w stosunku do tego, co mówiłam o Barcelonie. Czyli Barcelona, nudne ściganie, tor taki sobie, ale obok blisko duże miasto. Tutaj fajny tor, pięknie położony, elewacje, kompaktowy, więc z wielu miejsc, z wielu trybun bardzo dużo widać, ale po środku niczego, kompletnie niczego. Jakie ma to konsekwencje? Dla wyboru trybuny takie, że z wielu trybun bardzo wiele widać. Oczywiście kultowa jest trybuna Maxa Verstappena, ale tam dostać się to graniczy z cudem. Ale te trybuny przy dwójce, trójce to już są trybuny, z których naprawdę widać bardzo dużą część toru i to polecam. Pamiętajcie też o biletach, które pozwalają zmieniać trybuny z dnia na dzień. To też jest fajna opcja. Natomiast pierwsze, najważniejsze, co robicie przed planowanym wyjazdem na Grand Prix Austrii, szukacie mieszkania. Koniecznie, tam naprawdę nic dookoła nie ma. Rekord, jeżeli chodzi o dramat mieszkaniowy, pobił Eleven kiedyś, na szczęście wtedy beze mnie, bez mojego udziału, 120 km od toru. I to nie jest 120 km po autostradzie, bo tam w pewnym momencie już wbijasz naprawdę w górskie klimaty, więc po pierwsze mieszkanie, to tego szukajcie. Jest też opcja, żeby mieszkać w namiocie przy torze, ewentualnie są tam kamperki. To mieszkanie, to miasteczko wyścigowe żyje, no ale to wiadomo, no jesteś skazany na kaprysy pogody i nie wszyscy to lubią. Jeżeli to jest wasz klimat, to tam jest chyba najfajniejsze, jakie ja widziałam. W zeszłym roku tam chodziłam, bo musiałam czekać dłużej, żeby wejść na tor, bo czekałam na wyniki testu i covidowego i dużo czasu spędziłam w tej strefie kibica. Było naprawdę mega. A jeśli chcecie przejść się po tym torze, ja to zrobiłam, trochę wycierpiałam, nie no, na szczęście krótki. To też polecam Track Walk. Tutaj Cezary namówił mnie na tę wyprawę i możecie sobie sami zobaczyć, co widać z poszczególnych miejsc, czym się charakteryzują i sobie wybrać, gdzie chcielibyście tam siedzieć, albo po prostu wybrać się na tor. Co będzie jeździć? Oprócz Formuły 1, Formuła 2, Formuła 3 i Porsche Super Cup. Ja Austrię bardzo lubię, bardzo polecam i też wiem od moich przyjaciół, fanów F1, że Austria była dla nich takim bardzo miłym zaskoczeniem, gdy się tam udali, więc a nuż okaże się, że to jest Wasz klimat, o ile pasuje Wam nic, nic i tylko Formuła 1. Moi drodzy, bardzo dziękuję. Suby się zostawia, wiecie gdzie. Rok temu 2 690 000 osób pojawiło się na torach i to mimo ograniczeń pandemicznych jeszcze w bardzo wielu miejscach, więc jeżeli chcecie być częścią z tej grupy w tym roku, no to tak wygląda pierwsza część kalendarza europejskiego i moje rady. Druga już niebawem. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się na torach.